FC Barcelona była pierwszym mistrzem Hiszpanii, ale już w kolejnym sezonie musiała bronić tytułu przed nową siłą z północy. Czy Duma Katalonii utrzymała prymat? Rozgrywki rozpoczęły się 1 grudnia 1929 roku. Podobnie jak w inauguracyjnym sezonie, o mistrzostwo walczyło 10 drużyn. Nowością było to, że tym razem ostatnia ekipa w tabeli spadała bezpośrednio do drugiej ligi. Zwycięzcą został Athletic Bilbao, który jako pierwszy zespół w historii Ligi Hiszpańskiej zakończył sezon bez porażki i sięgnął po tytuł niepokonanego mistrza. Barcelona, ówczesny obrońca trofeum, uplasowała się na drugim miejscu, ze stratą aż 7 punktów do lidera. Ostatnie miejsce w tabeli zajęło Atletico Madryt i to właśnie ten zespół pożegnał się z występami w pierwszej lidze. Królem strzelców został napastnik baskijskiego klubu Guillermo Gorostiza, który zdobył 20 goli. To był sezon, w którym Barcelona musiała ustąpić miejsca rywalowi. Athletic Bilbao odebrał jej tytuł w wielkim stylu, kończąc rozgrywki bez ani jednej porażki. Mimo że dziś królują Real i Barcelona, nie zawsze tak było. Historia La Liga jest pełna niespodzianek.